Już? Czekaj.
Już nagrywam.
Aha. Yy, witajcie. Z tej strony Pat i Mat. Postanowiliśmy zrobić coś, czego jeszcze do tej pory nie robiliśmy, czyli yy, zauważyliśmy, że z naszego odkurzacza firmowego o nazwie Henry strasznie śmierdzi przy odkurzaniu. Więc doszliśmy do wniosku, że trzeba wymienić filtr. Teraz tak, zrobimy to.
Tak?
Proszę, Grzegorz będzie wymieniał.
Może on nie ma filtru.
Czas pokaże, więc zabierzmy się do pracy.
To gdzie jest filtr?
W środku.
Filtr.
W środku. Otwieramy Henry'ego. To jest to. To jest rura.
Nie jest taki prosty.
Hmm?
Tu bym chapnął.
Chapnij.
Ale nic nie działa.
Kupa. Buźka.
Fajny ten Henry. Tylko schował filtr.
Dobra.
Szarpnij tu, albo już wyjdzie.
To może tu trzeba odchylić. Ma takie uszy. Jak ma oczy, to ma i uszy.
Tak jest.
Jest!
No i do góry łeb.
Patrz, mamy to.
O. Ale co? Co my tu mamy?
No, wygląda na czysty.
Das ist das, das ist it.
Jak pościel po praniu.
Mhm.
Czujecie ten zapach tam?
Nie.
Tu nie.
O, tu je, bije.
<laughs> No, tu jest coś.
Ej. To może być...
Ja się bym bał tam zajrzeć.
Więc może to jest po prostu to, że nie yy, opierzamy tego worka.
Ale to jest... Ale to my mamy wymieniać worek czy filtr?
No na to wychodzi, że filtr jest czysty.
Filtr. To co tak wali?
No, śmieci.
To nikt nie opróżniał tego worka?
Na to wygląda. O, żurno.
Nie, no to to jakieś nieporozumienie. Trzeba by go opróżnić.
Chyba tak. Przystępujemy do demontażu worka z Henry'ego.
Ja bym to tutaj spróbował.
Tak.
Cyk.
O!
Ależ węża się.
Węże się wiją.
A.
No zobacz.
Uwaga. Teraz może bardziej śmierdzieć. Ale on był pełny.
Mhm.
Mamy to.
Podnieś go.
Para buch. Worek w ruch.
Idziemy to... A to jest jednorazowy?
A myślisz, że do jakich śmieci powinniśmy to wyrzucić?
Ale z workiem, czy tylko zawartość? No nie wiem.
Co tu jest napisane? Oryginalny worek Henry.
This way up. To nie jest fragment instrukcji, której szukamy. Hier oben.
Ja.
De kant boven.
Boberku.
Się, się rymuje. No i teraz nie wiem.
Śmierć w Wenecji trochę ten film.
Mam nowy zajebisty film. Śmierć w Wenecji. Nieźle brzmi, co?
E, kochani, bardzo dobre wieści. Okazało się, że to nie filtr. Filtr jest czyściutki, prawie jak nówka sztuka. Okazało się, że po prostu Grzegorz nie wymieniał worka w odkurzaczu od jakichś dwóch lat.
Można nie wymieniać, jak się nie odkurza.
Dlatego teraz wymieni worek do odkurzacza. Dlatego zakupiliśmy na stronie north kropka p l oto taki worek, Henry, Henry, buźka, buźka, wszystko jest podobne, dlatego to jest ten worek.
Dobrze. Ładny.
Robimy tak zwany unpacking.
To nie jeden worek. To dziesięć worków.
Tak, Grzegorz.
One są w dobrej cenie?
To, yy, to nie są, yy, może, może się wydawać na pierwszy rzut oka, że to są pampersy dla dorosłych, ale to jest worek do odkurzacza.
I taki sam?
Taki sam. No barwa może troszeczkę się różnić, tu jest czerwony bardziej taki wyrazisty, tu jest taki blady, ale to
Ale ma też this way up.
To po użytku bardziej, nie?
this way up.
This way up jest, zgadza się.
Jak w tej piosence Ja Rule, this way up.
I tak. Dobrze, czyli teraz myślę, że powinniśmy to założyć na rurę.
Musisz wsadzić w dziurkę.
O kurczę. To wyzwanie.
Dawno tego nie robiłeś.
Wlazło jak masło. I siedzi. Nie jest takie trudne, jakby się wydawało.
Teraz ułóż worek proporcjonalnie do, do tego okręgu.
Tak, żeby nie było tutaj...
Tak, żeby farfocel chodził.
No to się wypcha śmieciem.
Śmieć śmieciowi nierówny.
Naturalnie. O, i mamy to.
No, fil, filtr.
I teraz grab the filter.
Filtr. O tak.
Poprawiamy. Tak nie chcę.
A to się ułoży.
Tak? Się ułoży. Myślisz, że przygnieciemy to?
Tak. Myślę, że to będzie po prostu siła nacisku.
A gdzie są te boczki, uszka? Tu. Tak, tak, ale tu nie ma żadnych. Czyli on jest fajnie rozwiązany, że można gdziekolwiek.
Tak, bo jest... A nie powinno się to zamknąć.
O, chyba jednak miał jakieś rowki, wskoczyło.
Nie.
Nie?
O, teraz.
I jeb po uszach.
Tak.
I siedzi.
Ciach babkę w piach, jak to się mówi.
Nawet się uśmiechnął.
Tak.
Wcześniej był smutny, prawda?
<laughs> Tak.
O taki był, o.
O. <laughs> No, jeszcze dokręćmy mu rurę.
O, teraz to ma już komplecik. Słuchaj, jak my przez rok worka nie wymienialiśmy, a teraz mamy dziesięć.
A o worek trzeba dbać, prawda?
Zagadka matematyczna. Ile lat będziemy mieli zapasu?
Aha. No, widzisz, trochę tak.
Matematyką nie szło ci dobrze.
Także e, dziękujemy bardzo. Prosta sprawa.
A trzeba jeszcze powiedzieć, gdzie to wyrzucamy.
Do śmieci.
Ale jakich? Komunalnych czy, czy
Do śmieci komunalnych mieszanych.
zmieszanych?
Tylko segregacja to rewelacja. Ostatni element naszej układanki sprawdzimy, y, zrobimy test smrodu.
Podłącz.
Czy nie śmierdzi. Podłączamy do gniazdka. Uważajcie z prądem, żeby nie uderzyło.
Leci.
Podłączamy tutaj przycisk czerwony start.
Zielony.
Wąchaj.
No dobrze. Pachnie.
Jak kwiaty na łące. Widzowie, dajcie znać w komentarzach, jakie sprzęty mamy wziąć e, następnym razem na warsztat, czym się zająć. Jak widzicie, błahe naprawy wymagają czasami dwóch osób.